Dzisiaj na kanale o technologii globalna premiera najważniejszych produktów Huawei na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Tradycji musi stać się zadość. Raz do roku Huawei organizuje ogromną premierę, na której oczywiście jesteśmy obecni. Rok temu to był Stambuł, teraz jesteśmy w Monachium i zobaczymy tutaj wiele ciekawych produktów. Największą uwagę oczywiście przykuje Huawei P sześćdziesiąt Pro oraz rozkładany Huawei Mate X trzy, ale to nie wszystko, bo będzie tutaj jeszcze kilka niespodzianek, które zobaczymy za chwilę. Pamiętajcie, że ten film powstał we współpracy z Huawei. Jesteśmy tutaj tak jak cała branża technologiczna na zaproszenie Huawei. Nie płaciliśmy za hotel, nie płaciliśmy za nocleg, nie płaciliśmy za jedzenie, a do tego Huawei zapłacił nam za zrobienie tego filmu, więc proszę Was o obejrzenie go, bo dzięki temu ja będę mógł kupić więcej laptopów poleasingowych, Marcin będzie mógł kupić więcej chińskich retro konsolek, no i dzięki temu będziemy mogli tworzyć więcej ciekawych materiałów. Jesteśmy już przed wejściem, jak widać gromadzi się tutaj mały tłum osób, które chcą zobaczyć nowe produkty od Huawei. No i jak mówiłem, najważniejszym produktem będzie Huawei P sześćdziesiąt Pro, ale zaspoileruję Wam, że używamy go już od jakiegoś czasu. Jesteśmy już po premierze produktowej i w rękach mamy dwa najważniejsze produkty, które tutaj pokazano. Pierwszy to jest Huawei P sześćdziesiąt Pro, czyli flagowy, taki standardowy, można by powiedzieć, smartfon Huawei. Czym się wyróżnia? Przede wszystkim topowe podzespoły, te perłowe plecki, to jest naprawdę coś. Ten wzór, który tutaj się znajduje, jest unikatowy, więc każdy posiadacz tego smartfona będzie miał troszkę inne urządzenie. Poza tym mamy tutaj naprawdę genialny aparat i to nie jest rzecz, którą mówię Wam ze specyfikacji, bo Marcin z tego smartfona korzystał już od jakiegoś czasu i kiedy go pytałem o to, jakie ten smartfon robi zdjęcia, to mówił, że to jest absolutny top mobilnej fotografii, więc naprawdę to jest super. Ta opinia Marcina nie jest odosobniona, bo jesteśmy tutaj z innymi youtuberami i oni mówią, że ten Huawei P sześćdziesiąt Pro to jest absolutny top, jeżeli chodzi o fotografię. Potwierdza to też wynik w teście D X O Mark, bo tam właśnie Huawei P sześćdziesiąt Pro zajmuje pierwsze miejsce. Ja wiem, że część z Was może mówić, że im się ten D X O Mark nie podoba, że kiedyś te wyniki były przyznawane w dziwny sposób, ale jednak pierwsze miejsce właśnie w tym portalu coś znaczy. Poza tym musimy pamiętać jednak o tym, że mamy tutaj ekosystem H M S, nie mamy tutaj usług Google'a, nie mamy też pięć G, no ale pomijając to, to jest naprawdę genialny telefon z najwyższej półki.
I oczywiście Huawei P sześćdziesiąt Pro jest świetnym smartfonem, ale Huawei Mate X trzy to jest sprzęt, który skradł moje serce. To jest świetny, składany smartfon, który różni się od wszystkiego, co widziałem na rynku. Z tego smartfona z kolei ja miałem okazję korzystać przez kilka tygodni, no i powiem Wam, że to jest mój ulubiony składany smartfon. Dlaczego? Mamy tutaj taką bardzo smukłą obudowę. Ten smartfon nie jest gruby jak dwa smartfony. On po prostu ma grubość jednego dużego smartfona, a to jest ogromna różnica, bo łatwo możemy go zamienić w cieniutki tablet. Z tego smartfonu po prostu bardzo przyjemnie się korzysta, także dzięki przedniemu ekranowi, który ma po prostu odpowiednie proporcje. On nie jest zbyt wąski, jak w niektórych urządzeniach tego typu. On ma po prostu proporcje standardowego smartfona i ja wiem, że to nie brzmi jak coś super, ale w tej kategorii to jest naprawdę coś wyjątkowego. I skoro ten smartfon jest taki smukły, to może Wam się wydawać, że nie zmieściły się tutaj duże ogniwa, że ten akumulator w środku jest mały. A nie, tutaj mamy cztery tysiące osiemset miliamperogodzin, czyli więcej niż w większości, jeżeli nie we wszystkich składanych smartfonach. To jest naprawdę coś. Ten telefon bez problemu wytrzymuje cały dzień, a nawet dłużej. Ale co ja Wam będę o nim więcej mówił? Jeżeli chcecie dowiedzieć się znacznie więcej na temat Huawei Mate X trzy, to zapraszam na nasz film na jego temat na kanale o technologii. On już się tam znajduje. Te smartfony były oczywiście najważniejsze, ale oprócz tego zobaczyliśmy odświeżone laptopy MateBook X Pro oraz szesnaście S. No i muszę Wam powiedzieć, że z tych laptopów oczywiście najbardziej podoba mi się Huawei MateBook X Pro. Dlaczego? No bo sam korzystam z tego laptopa, tylko oczywiście w poprzedniej wersji. No i w tym modelu względem zeszłorocznego zmieniło się niewiele, bo on wygląda tak samo. Tak naprawdę największą zmianą jest procesor, ale dowiedziałem się też, że mamy tutaj troszkę inny materiał, więc mamy tutaj do czynienia z tym samym komputerem, tylko lepszym. Nie zabrakło też zupełnie nowych zegarków. Huawei Watch cztery oraz Huawei Watch cztery Pro z eSIM-em. To jest ta seria bez przedrostka G T. Zobaczymy je w Polsce już w czerwcu. Przy okazji premiery zegarków Watch cztery oraz Watch cztery Pro poznaliśmy też nowego ambasadora firmy Huawei. Jest nim Sir Mo Farah. Jest to człowiek, który biega maratony i to biega nie byle jak, bo on takie dystanse ponad czterdzieści kilometrów przebiega w około dwie godziny. Czasami to jest dwie godziny i pięć minut, czasami dwie godziny i dziesięć minut, ale generalnie jest szybszy niż zdecydowana większość stawki. Jest to po prostu sportowiec wyczynowy, który może naprawdę potrzebować takiego zegarka. Nie to co ja.
A skoro już wiemy wszystko o produktach, to warto zapytać także przedstawiciela Huawei'a Martina Suna na temat tego, jak Huawei postrzega polski rynek oraz która kategoria produktowa jest obecnie dla Huawei'a najważniejsza. Smartfony czy zegarki?
Smartphones always will be the most important for Huawei because we know that all the wearables, all the all the plus eight product is connected with the smartphone. Also, consumers are very interested for the innovation and the new technology on the smartphone. Smartphone will be the number one our strategy. Of course, wearable is also very most important, very important category, and which we, you know that consumers, they care about the health, they care about the sport. So we also give the many innovation on the wearable products. Poland actually is really one of the top twelve strategy market for overseas. And overall, for the business scale, we are also top three in the European region. Of course, we have so many good success launch with P C, with wearables, with tablets. And you know that recently we just launched Watch Ultimate. It's really have success. So focus on the Poland market and give the consumers lovely product and focus on the consumer experience will be always what we are doing here in European and in Poland.
To już wszystko, co mieliśmy Wam dzisiaj do pokazania oraz do powiedzenia. Opuszczamy konferencję Huawei'a, powoli opuszczamy także Monachium. Już teraz zapraszamy Was do obejrzenia naszych filmów na temat smartfonów Huawei Mate X trzy oraz Huawei P sześćdziesiąt Pro, a poza tym widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach oraz dzwoneczku. No i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!